Witam serdecznie, z tej strony Typek. Jak zauważyliście, dzisiaj w nocy CD Projekt wypuściło nową łatkę do Wiedźmina 1.7 i chciałbym właśnie przyjrzeć się, co ta łatka zmienia. Pierwsze zmiany są wprowadzone już w samym menu. Tutaj jest zawartość dodatkowa i możemy sobie z poziomu gry obejrzeć, co mamy obecnie włączone z DLC-ków. Wszystkie włączone DLC-ki. No i dodatkowo możemy sobie wybrać alternatywne stroje dla poszczególnych postaci. Tutaj w sumie chyba dla Triss wyłączę, bo jakoś ten alternatywny mi się nie podoba. I dla Yennefer też. Dobra. Teraz odnośnie samej gry.
Yennefer miała rację.
Z takich większych zmian zostały dodane na przykład schowki, w których można sobie przechowywać różnego rodzaju sprzęty.
Ciri rzeczywiście pojawiła się na Skellige. Przybyła tam z innego świata, w towarzystwie zamaskowanego czarodzieja. Zwyciężli czarodziej. Walczyli z Dzikim Gonem, a potem uciekli przez portale prowadzące do Velen. Tutaj ukrywał się Yennefer.
Są one rozrzucone po różnych miejscach, po całej mapie.
Zaczynam drugą.
Ja chyba pokażę.
Dużo później Dziki Gon pojawił się na wyspie Hindarsfjall.
Przeniosę się zaraz do Nilfgaardu, do Novigradu.
To mogło znaczyć, że Ciri wróciła na Skellige.
Zobaczymy, jak to wygląda. No i przede wszystkim chyba, nie wiem, największą zmianą jest to, że w końcu materiały rzemieślnicze nic nie ważą. Wszystko jest 0, 0, 0. No nagle mi się dużo miejsca zrobiło wolnego w plecaku. Ale bardzo fajna zmiana, podoba mi się to. Rupiecie już coś tam swoje ważą. O, butelki też nic nie zajmują. Jedzenie tak samo, jedzenie też jest na zero. Oleje, petardy. No, czyli to dużo miejsca nam to zwolni w plecaku. Co tu jeszcze jest? Książki. W tym momencie, kurczę, mam wszystkie przeczytane, ale jak widzicie, jest osobna zakładka na książki. I o, tutaj będzie widać. Oprócz tego, że jest osobna zakładka na książki, jakieś tam listy i takie pierdoły, dodatkowo wszystkie książki, które macie przeczytane już, listy i tak dalej, będą takie jakby wyszarzone, przyciemnione, o. Coś w tym stylu. Tutaj jest właśnie glejt, którego nie mogę przeczytać, dlatego jest świeży, jasny. Nie da rady go przeczytać. Ale wszystkie książki, które zdobędziecie nowe, będą właśnie takim jasnym kolorem, jasnymi kolorami pokazane. Wszystkie, które już przeczytaliście, będą właśnie takie przyciemnione. Oprócz tego dodano sortowanie. Tutaj jest szybkie sortowanie. A nie, sorry, to nie to. To jest to, co było wcześniej. Sortowanie przedmiotów. Tutaj jest pod F. I tu możecie sobie posortować według typu, ceny, ciężaru, trwałości i rzadkości. No, według mnie bardzo fajne. W sklepikach na pewno się przyda sortowanie według ceny. Tylko czemu tego nie mogę włączyć? Niech mi ktoś powie.
Posortowało? Tak. 204, aha, no faktycznie. Czyli sortuję to po łącznej cenie, nie po cenie za sztukę, tylko po cenie łącznej całego stosu, że tak powiem, bo to wszystko jest w stosach. Czyli po wartości, od najwyższej wartości stosu do najniższej sortuję wtedy. Jak to jeszcze po trwałości? 67%, 67, 68, czyli od najbardziej zużytych do najmniej zużytych. No też się może przydać przy naprawianiu jakichś tam shitów. Aha, jeszcze dodali, w opcjach jest jeszcze jedna rzecz. Poruszanie się Geralta. Ja w zasadzie nie widzę zbyt wielkiej różnicy poza tym, że szybciej zaczyna biegać. Zaraz wam to pokażę w rozgrywce. Responsywność poruszania się. Dam standardowe. Bieg mam włączony.
Jesteś Wiedźminem, prawda?
O, i teraz zobaczcie, on na początku robi tam jakiś kroczek,
Wow! Ała!
dopiero potem zaczyna biec. I przy zawracaniu też jest dosyć oporny.
Ała!
Chociaż nie, potem już jest tutaj normalnie. No ale w każdym razie widać, że zaczyna najpierw idzie, potem dopiero biegnie. Jak włączymy ten alternatywny dup. Teraz mi się wydaje, zaczyna szybciej biec, po prostu od razu jakby biegnie, bez tego kroku chodzenia.
Walczyłeś kiedyś ze smokiem?
Nie wiem, w czym to ma pomóc, być może jest... No być może jest taki bardziej dynamiczny ten Geralt teraz po tym przestawieniu tych ruchów. Ale żeby to jakiś straszny wpływ na grę miało, to nie wiem. No zobaczymy, może się jakoś przyda później.
Ojciec też był taki blady, zanim umarł.
Dobra, pokażę wam teraz, jak wyglądają schowki na przedmioty. Przeniosę się do Novigradu. Jeszcze w sumie sam nie widziałem tych schodków, więc chyba w Novigradzie będzie mi najłatwiej jakiś znaleźć. Ale bardzo podoba mi... Aha, jeszcze jest fajna rzecz, ale to wam pokażę już na miejscu w Novigradzie. Można sobie przypisać jedną z receptur, albo rzemieślniczą, albo alchemiczną. Można sobie ją przypisać, znaczy przypiąć tak jakby. I w momencie, kiedy wejdziecie do sklepu z alchemicznego albo rzemieślnika jakiegoś, w sensie kowala czy płatnerza, ta przypięta receptura będzie wam się wyświetlać obok przedmiotów możliwych do kupienia.
Jezu, co ja robię? W sensie nie będziecie już musieli na pamięć receptury, z pamięci składników po prostu kupować, tylko będziecie sobie mogli sprawdzić, podglądnąć, będąc już w sklepie. I bardzo fajna rzecz. O, tutaj widzę, jest jakiś składzik. One są właśnie takimi zielonymi skrzyneczkami zaznaczone.
Jednak znalezienie mnie nie było proste, albowiem, jak dowiedział się Wiedźmin, zadałem z szefami nowigradzkiego półświatka przestępczego.
No to lecimy do Novigradu. I jeszcze wam zaraz pokażę, jak wyglądają te, jak działa przypinanie receptur.
Geralt odkrył w końcu, że trafiłem do lochów Straży Świątynnej. Wspólnie z przyjaciółmi Geralt zdołał w końcu.
Okej, gdzie to było?
Kolejny przybłęda z Temerii.
Aha, to chyba u Jaskra w barze. W karczmie. Czy w kabarecie. Gdzie to? O, jest skrzynia.
Ech, żeby mój stary był taki odważny jak sam.
I tutaj widzę sobie można coś zostawić. No i pewnie będzie to można gdzieś tam w innych skrzyniach, w innych miejscach odebrać. W ogóle zobaczmy, ile tych skrzyń jest na tej mapie. W Novigradzie jest jedna. No, ciekawe, gdzie jest. Nie wiem, czy trzeba będzie je po prostu odkryć w innych miejscach, żeby się pojawiły, bo ja tu nie widzę więcej tych skrzyń. A nie, tu jest druga. Tu jest druga, czyli tak nie za dużo tych skrzyń jest, widzę. Dwie? Na całe Velen i Novigrad? A zobaczmy jeszcze w Białych Sadach coś było. Jest jedna. Jest jedna. No i jest chyba tylko jedna. No nie wiem, za dużo tych skrzyń nie ma. Ale może wystarczy. Tutaj jest na Skellige, ale dobra, Skellige nie chce mi się całego sprawdzać, bo ono jest za dużo tego jeżdżenia. Zobaczmy teraz, jak jest z tymi recepturami. Gdzie tu jest jakiś najbliższy kowal? Tutaj.
Masz ochotę na...
Oprócz tego, bo wprowadzono dużo fixów do questów, do jakichś tam bugów, ponaprawiano właśnie dużo bugów, ponaprawiano dużo bugów związanych z questami.
Bądź zdrów.
Tam były jakieś takie przypadki, że po prostu quest był zrobiony, a nie można było odebrać nagrody, tak jakby po prostu ktoś nie uznawał, że skończyliśmy tego questa. No tam sporo z takich właśnie drobiazgów zostało naprawionych.
Podobno jeszcze inteligencja płotki została naprawiona, ale coś nie zauważyłem różnicy. Dalej płotka się pojawia w jakichś dziwnych miejscach, z których potem wyjść nie może. Ale to jest drobiazg. Zobaczmy teraz, jak to wygląda z tymi recepturami. Rzemiosło. Powiedzmy, że sobie tutaj bełty zaznaczę. Przypnij, bo pojawia się taka karteczka. Przypiąć można tylko jeden przedmiot niestety. I z alchemii, i z rzemiosła tylko jeden przedmiot można przypiąć. Teraz zobaczmy, jak to będzie <clears throat> wyglądało w sklepie.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt.
Chciałbym, żebyś coś dla...
Aha, odwrócili teraz numerki, dobra.
Pokaż mi swoje towary.
<clears throat> Dobra, o. Przypięty schemat receptury. I tutaj mamy ten schemat, który sobie wybraliśmy. Tutaj są pokazane wszystkie składniki, które będziemy potrzebować do jego zrobienia. I w tym momencie już nie musicie pamiętać, co tam było potrzebne i się zastanawiać, wychodzić, sprawdzać i tak dalej. Po prostu macie to tutaj pokazane, szukacie sobie, co tam będzie potrzebne i można to sobie od razu tutaj kupić. Brakuje mi dwóch piór. Dobra, już jest wszystko. I super, jak dla mnie bardzo fajne. Bardzo mi się to przyda. O, w sklepie widzicie też już przeczytane przedmioty są na szaro. Tekst został już przeczytany, no. A to tutaj nie. Czyli to sobie mogę kupić. No, bardzo fajne. Podoba mi się. Okej. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zmiany Wam się również podobają z nowego patcha.
Bywaj.
No i życzę Wam udanych łowów. Do usłyszenia w następnym odcinku.